Cześć, to Kisielek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ehm, I tak, jest to dzisiaj drugi odcinek, tak jakby, patrząc na daty. Ale dzisiaj mamy bardzo głupi odcinek, a mianowicie dzisiaj postanowiłem, że nagram film polegający na tym, że po prostu będę grać w areny. No dosyć na wysokim poziomie, bo zaczynałem tam z osiemset punktów, na osiemset ileś punktów tam było. osiemset sześćdziesiąt trzy punkty, tak, tyle miałem. A więc dzisiaj będzie dosyć głupi odcinek, no bo ja w sumie spocony Fortnite'a nie jestem, ja nie jestem jakimś dobrym graczem. Ale no to postanowiłem, że po prostu to nagram, no bo dobra, nie miałem nic do nagrania, nie? Nic nie chciałem nagrywać. A więc jeszcze tak szybko wam przypomnę, że żebyście subskrybowali ten kanał, no bo no, to jest naprawdę bardzo smutne. Lecimy do, po sto subskrypcji, tak, lecimy po sto subskrypcji. E, na sto subskrypcji do końca tego roku e, rozdaję sto złotych, tak. A więc no wbijajcie, e, a teraz już wam dziękuję, zapraszam, a teraz dziękuję za oglądanie wstępu i zapraszam do oglądania. Witam wszystkich zgromadzonych tutaj widzów. Dzisiaj będziemy robić spoconego kisielka, jej! Dzisiaj będę się pocić na arenie z osiemset trzydzieści sześć punktów. To, co właśnie powiedziałem, nie ma totalnego sensu, ponieważ nie umiem mówić, tak. Zbieramy, każda łapka w górę to um, kisielek, który będzie mówić lepiej. No dobra, um, nie wyżulajmy, o, łapki w górę, no bo, no bo kim będziemy, jak wyżulamy łapki w górę, proszę was. Dawaj pompę. Ty, ziomek, już raczej nie istniejesz, przepraszam bardzo. Dawaj złoto. Matce też w sumie możesz dać. Pyk. Pyk. Siemka wszystkim. Nikogo tutaj nie ma chyba. O, splasza to, za splasza to podziękuję chyba. Znaczy, nie no, za splasza to ja nie podziękuję, bo będę ich używać, nie? Każdy wie, o co chodzi. Jeżeli ktoś nie wie, to um, tak jak splasza bym używał. Um, serio tutaj nie można przejść? Potrzebowałabym jakąkolwiek M-kę, ale może nie snajperkę od razu. E, też oczywiście na arenkach jest zasada używaj wszystkich splaszy, aby nikt inny nie miał. A przynajmniej ja taką zasadę stosuję, nie, nie wiem. Okej, w ogóle nie słyszę strzałów, ale jest przypał. E, skrzyneczka. Fajnie, że na arenach są chyba nadal wszędzie skrzyneczki. Bo panie, no. A, już się strzelają. Ach, panie. A już myślałam, że będzie tak fajnie. Dobra, szybka, szybka taktyka przejście. Tutaj ktoś jest w tym budynku.
Tutaj ktoś się uleczył teraz. No ty! Czemu on mnie wybił? Czekajcie, muszę jakoś tego typa tutaj podjechać. Ty, ja chyba nie wiem, co ty robiłaś. Coś na pewno to mi się nie podoba już. O nie! Mam mało H P. O, jeszcze jeden! Serio. Ryba, radzę ci mnie nie wkurzać, serio. O nie, on ma pompę. O nie, trzeba się obudować szybko. No, każdy tutaj jest dosłownie teraz nagle, co? Muszę, muszę tą rybę zdjąć, ty. No nie zdążyłem, no nie. Dobra, przechodzimy do drugiej gry. Tak, przechodzimy do drugiej gry. Totalnie nie wiem, dlaczego em, pokonał mnie jakiś paluch rybny z okularami. Z pakietu Agent Pan Łyba. I w ogóle już się mapa odmraża i w ogóle em, dziwne jest to, że cała mapa nie była w śniegu. I teraz możecie patrzeć na mój nick. Nie, ale to się nie zakryło śniegiem. I w ogóle też em, nie wiem, dlaczego w ogóle mapa nie była w śniegu. To chyba przez tą pustynię, bo w ogóle patrzcie, na pustyni to w ogóle ten śnieg nie wchodził. Chyba że on był gdzieś tutaj nawet. To nie wiem. Może go śniegu tyle nie ma. A więc tak, już wkrótce zobaczymy całą mapę ponownie. Jej. To jest M K. Czy ja chcę M K? Chcę bardzo M K. Ty nigdzie nie idziesz. To tylko taka mała podpowiedź, że nigdzie już nie pójdziesz. E, to, to, to. Taktyka na spoceńca daszek. E, ja już nie mogę używać tego. Super, zapomniałem, że tutaj jest leczenie. E, poczekajcie, bo coś źle zrobiłem. To mi daj. To sobie tak. To daj na pierwszy slot. To daj tutaj, to daj tutaj, to wywal. Dobra? Hmm, będzie się właśnie już z kimś klepać. Oho! Tutaj ktoś jest nawet.
Maców nie mam, o nie! Mam maców nie miałem, kurde. On miał serio jeden H P? Dobra, em, trzecia runda, okej, może być. Postanowiłem, że trzecią rundę przeprowadzę w ten sposób, by jak najdłużej po prostu przetrwać, bo jednak przetrwanie by się przydało teraz. Nie mówię, że by się nie przydała, więc polecę na gasnące, jakże inaczej. Em, tylko trzeba dobrze wyskoczyć. Tak na trzy, dwa, jeden, dobra, lecę. No i też w ogóle, nie wiem, dwie gry i mieliśmy cztery minuty filmu. cztery minuty albo pięć, zależy jak wstęp będę nagrywać. A więc to najlepszy wynik to to nie jest na dwie rundy. Kiedyś nawet robiłem po jedną rundę na film, ponieważ no po prostu tyle dało się robić. Kiedyś to było fajne. Dobra, ale teraz przejdźmy do gry. Dobra, oby nikt nie leciał, proszę. Jakby to te płatki śniegowe byli gracze, to ja już bym nie istniał. Serio. Ciekaw jestem w ogóle, no ktoś leci. Teraz zauważyłem po lotni, gościu. Jakby się lot nie mnie kapnął, no to bym cię nie widział. W ogóle ciekaw jestem, czy gang kartofli może wyjść tu tutaj. Ale pamiętam, że oni wychodzą, ale chyba nie ma ich tak jakby. Że wychodzi dom, ale i oni się nie respią po prostu. A więc dobrze, nawet. O, to jest jeszcze potka. Da, zaraz pójdę po tę naszą potkę. Tylko sobie ten domek lutuję. No pompa, wiedziałam, żeby nie iść od razu po potkę. Dopiero teraz pójdę po potkę, jak inaczej, można i tak. Czemu świetliki tak bardzo chcą być, a być w mojej ekwipunku, nie wiem. Ty w sumie świetliki. Nawet, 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 nawet spoczko planty. Dobra, taktyka na jakiś trzy, dwa, jeden, wchodzimy. Teraz tak, plan jest taki, że pójdę na ten domek, bo on ma najwięcej lutu. Z całych gasnących, więc pokcząp. Też wejdę z tej strony, nie bardziej, aby nikt mnie nie zostawił szybko. Dobra, trzy, dwa, jeden. Za mało hitów dałem. Ładowana, ładowana to jest mega O P broń. Ale jej nie wezmę. O tak, to mogę wziąć. Złoto nie wiem. Złoto, nie wiem, po co mi złoto w ogóle na właśnie arenie. Jak ono się co, co mecz resetuje. Nie ma skrzynki, jest potka za to, ale... W ogóle tam był ten typek jeden. Ciekaw jestem, czy będę musiał dorabiać jako... O, zrobiłem wyzwanie, przez przypadek nawet. Ja muszę akurat poławczyć sobie trochę maców. Na szybko. Tutaj skrzynka. A myślę, takie jak mi wystarczy już. Hmm. Szara M K. Zamiast kałacha. No nie wiem. Jest! Ej, są! Oni się respią jednak.
Bez zmian żadnych w ogóle. Parkurowiec kisiel oczywiście, rozwalamy dach. Skrzynka? Czy ktoś tutaj już był? Ja się nawet chyba domyślam, kto to był. No, po co stąd co odjadę? Wiem, ten typek jest tutaj, bo go słyszę nawet. Ja stąd podjadę, aby on nie miał auta. No właśnie, wiedziałem, że on tam jest. Albo wiecie co? Poklepię się z nim, tylko dlatego, że on będzie jakimś słabiakiem pewnie. To jest Jennifer! To jest Jenniferka. Ja nie mogę, to jest Jennifer. Pomocy. Nie chcę użyć swoich rąk. Szybko, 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 szybko. Ja zanim tą pompę ładować. Ja nie mam maców totalnie już. Szybko, na łeb jej! Dobra, mamy ją. Uff, chyba. Dobra. To było dosyć mega ryzykowne. Strzelba ładowana? No nie, nie chcę. Podziękuję za taki syf. No w sumie jest dobra nawet, no dobra, nie biorę jej już. Myślałam, że tam jest lama. To jeśli go naprawdę jest irytujące. Co ja zrobiłem z tym autem? To jest auto pływające. Ja teraz plan jest taki, aby kogokolwiek znaleźć, bo jak kogokolwiek nie znajdę, to w takim razie przegrywam. Jak najwięcej punktów. O, to jest ta babka. Ja pamiętam, że jej miliard razy szukałem, aby ją mieć już całą kolekcję postaci. A teraz sobie po prostu się pojawia magicznie w każdym miejscu. I tutaj były dźwięki, ten, były na tym radarze, nie? Na górze.
Okej, dobra, nie wnikam, gdzie to było. Może stąd pojadę. A tutaj może też być gang kartofli. Ale lepiej, aby ich nie było tutaj. Ej, w ogóle ja muzykę miałam włączoną. Będę musiał ją jakoś ocenzurować, o nie. Teraz się kapnę, że miałam muzykę włączoną. Miejmy nadzieję, że moja muzyka ją zakłóci. Tak jest bynajmniej plan. Dobra. Teraz plan jest taki, aby znaleźć Mandalorianina, bo Mandalorianin teraz sobie zmienił znowu lokację. Ale to jest Mandalorianin, a więc on będzie miliard razy zmieniać lokację. A teraz jest rzekomo przy przyjemnym parku, a więc w ogóle nie chcę wiedzieć. Dobra. Jesteś celem. Szkoda, że jak jest się celem, to nie pisze kto, a gdzie ta osoba jest i jakiego ma skina. O, to by też było sztuczko. Patrzcie, ktoś tutaj jest. Patrzcie. Dobra, to jest piłkara, nie? To jest piłkara. Nie. Trzeba przebudować. O, dzięki ziomek, że mnie uratowałeś. Hop, ja bym zaskoczył stąd, hop. Się szybko wyleczę. Bo też nie zdążyła no tutaj przyjść. No nie, no zaraz mnie tepie. No skąd? Piłkarki są faktycznie zbyt pocone. Szybkie A P. Nie mam czternaście maców po raz kolejny. No nie. Słuchaj. No to jest inny skin totalnie, to jest inna rzecz! To jest inna postać. To ktoś tutaj inny przyszedł jeszcze. Na szybko trzeba się wyleczyć. To było złe. Ale żyję jeszcze. Tam się klepią, dobra. Ja bym teraz szczerze poszukał leczenia. Tak totalnie. Nie ma totalnie H P, ale gdzie może być leczenie jakieśkolwiek? Autem wezmę i nie wiem, tam pojadę. A akurat użyłem dużą potka, więc w ogóle. Ale tutaj jest jakiekolwiek rzeczy. Pokaż mi to. Niech mi nikt nie strzela. Proszę, proszę, proszę.
Tam jest typek. To jest mega O P arena. Ja tak szczerze też się wycofał. Takie moje postanowienie i do strefy pojechał, bo jednak trochę daleko mam. Okej, daleko. Wy się tam klepcie, mnie to nie obchodzi. Pa, pa. Okej, to było nawet dosyć ryzykowne, ale dobra, uciekliśmy, jej. Tylko zostało nam leczenie. No okej, no to szukamy leczenia, jak super. Jeszcze nigdy nie sądziłem, że będą się szukać leczenia kiedykolwiek. Ale to smutne. Dobra, jedziemy stąd szybko. Dobra, gdzie jest strefa? Strefa jest tutaj, na, na stacji benzynowej. Oni tam się budują schody. Dobra, dla H P się poklepię z tym chłopem. To jest Jennifer. To jest chyba jakaś tam spocona Jennifer nawet. Patrz, co ona robi. Proszę, no nie, no dobra. E, a więc ja wam będę dziękuję. Ja wam będę dziękować już za oglądanie. Do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!